Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku otwieram drogi jak skurczybyk kalendarz adwentowy z Zalando, ale podobno są naprawdę mega rzeczy w środku. I powiem Wam na szybko jeszcze o kalendarzu adwentowym z Asosa. Pojawił się on ponownie w sprzedaży, ja go otwieram na moim kanale. Jeden z najlepszych e, kalendarzy, jest teraz na niego kod rabatowy, on szybko znika, szybko się wyprzedaje i kod rabatowy to jest aż trzydzieści procent. Opiszę Wam wszystko w opisie. Słuchajcie, trzysta dwadzieścia osiem złotych kosztuje, a wartość kosmetyków w środku tysiąc siedemset, więc mówię, bardzo szybko znika, bierzcie go póki jest. W ogóle wpadajcie na mojego Instagrama glampaula jeden, ponieważ promocje szybko się pojawiają, ale też szybko znikają i tam po prostu na bieżąco najszybciej mogę Was poinformować na Insta Stories, więc ten kalendarz z Revolution też jest teraz na promocji i pojawiły się tanie kalendarze adwentowe w Sinsayu. Wrzucam Wam linka do nich też, póki po prostu jeszcze są. Słuchajcie, założyłam taką stronę, na której można mi postawić kawę. Wiem, że wiele osób korzysta z moich porad promocyjnych, na przykład akcja w Rossmannie, czy też kupujecie, czy po prostu lubicie kalendarze adwentowe oglądać, więc jeżeli chcecie postawić mi wirtualną kawę, będzie mi bardzo miło, jeżeli docenicie moją pracę, a ja pieniądze przeznaczę na zakup kalendarzy adwentowych, które niestety rok co rok są coraz droższe. Tak wygląda kalendarz z bliska. Przeliczę ceny każdego produktu ze środka. Za kalendarz zapłaciłam sześćset dziewięć złotych, więc średnio wychodzi za jedno okienko dwadzieścia sześć złotych. W tym opakowaniu znalazłam ampułki Babor Perfect Glow i jest to kosmetyk pełnowymiarowy. Zobaczcie, ile ich w środku jest. Jeżeli chodzi o działanie, jest one przeciwzmarszczkowe, rozjaśniające, wygładzające. sto pięćdziesiąt złotych takie opakowanko. Dwójeczka nieco mniejsza. W ogóle z tego Babor też są normalnie kalendarze adwentowe, ale tam są tylko ampułki, więc nigdy ich nie kupowałam, bo wydaje mi się, że to mogło być po prostu nudne. Tutaj jak cukiereczek w środku znajduje się tusz do rzęs. Smoky Eye Mascara z Bobbi Brown. Jest to tusz do rzęs miniaturowy, ponieważ trzy mililitry, ale już mi się trafił w tym roku w jakimś kalendarzu adwentowym. Normalnie można taką próbeczkę kupić. Oczywiście jest to wersja czarna i kosztuje około siedemdziesiąt złotych. Numer trzy. Koniecznie napiszcie mi, na jaki kalendarz adwentowy w tym roku czekacie najbardziej. Było bardzo dużo głosów na Zalando, więc zobaczymy, jaki jest kolejny. Tutaj bardzo ciężkie opakowanie, a w papierku znajduje się kosmetyk z marki Rituals. Z Rituals już otwierałam praktycznie wszystkie kalendarze adwentowe, jeszcze tego najdroższego nie, ale też będzie na kanale, więc możecie sobie zobaczyć. I tutaj, słuchajcie, mamy taki żel pod prysznic w formie pianki. Sorki, telefon mi dzwoni. Zapach jest bardzo fajny, Ritual of Myrrh, czyli mamy tutaj słodką pomarańczę oraz drzewo cedrowe, dwieście mililitrów, to jest trzydzieści dziewięć złotych cena. I czwóreczka. W ogóle co myślicie o wyglądzie tego kalendarza adwentowego? Mi się bardzo podoba. Właśnie lubię takie ombre kolorystyki. Tu mi się wydawało, jakby nic nie było, coś bardzo lekkiego, ale Jest, kochani moi, maseczka. Z tej firmy bardzo często się trafiają maski w tym e, droższym kalendarzu adwentowym z Douglasa, który swoją drogą jest bardzo fajny i na niego czekam w tym roku, ale jeszcze się nie pojawił. A tutaj mamy nic innego jak takie złote płatki pod oczy rewitalizujące, nawilżające, trzydzieści złotych cena. I piąteczka. Jedziemy z kolejnym okienkiem. Słuchajcie, zawsze w kalendarzu adwentowym z Zalando pojawia się jeden taki produkt, który po prostu rozwala system i jest praktycznie warty tyle, co cały kalendarz adwentowy. Dobra, i tutaj Ardell mamy rzęsy, o i to nawet podwójne, dosyć, dosyć takie e, mocne, intensywne. No ja za bardzo tych rzęs niestety nie potrafię przyklejać, no dalej się nie nauczyłam, już tyle lat nagrywam, no trudno. Ja osobiście wolę kępki doklejać, a jeśli chodzi o cenę rzęs, to jest piętnaście złotych, więc nie jest to jakoś bardzo dużo. I teraz szósteczka, nieco mniejsza, ale myślę, że będzie równie ciekawa. O, i mamy tutaj kosmetyk z firmy Estée Lauder. Myślę, że jeżeli ktoś siedzi w temacie kosmetycznym, to na pewno kojarzy, jest to ich kultowe serum. Proszę bardzo. Taka mała niby pojemność, tutaj siedem mililitrów, ale słuchajcie, za osiemdziesiąt dziewięć złotych można kupić je na stronie producenta, więc jest to serum takie przeciwstarzeniowe. Dobra, i jedziemy z numerkiem siódmym. Dobrze, tutaj słuchajcie, też coś... Hmm, może jakaś szminka? Nie, nie, na pewno nie. Uwaga, mamy tutaj Glow Drops. Cena kosmetyku to siedemdziesiąt dziewięć złotych. W niektórych stronkach piszą, że jest to baza, w niektórych rozświetlacz. W każdym razie, no takie kropeczki, yy, kropelki rozświetlające. Kolor Rose Gold dwadzieścia mililitrów. Ósemeczka, tutaj naprawdę pokaźne, pokaźne opakowanie. Jak widzicie, coś dużego w środku mamy. Kartonik. Uwaga. Glove. Czyli tutaj, słuchajcie, jest opaska, bardzo fajnie. Bardzo lubię tego typu produkty. Są to, słuchajcie, takie opaski do pielęgnacji, przydatne, gdy robimy sobie maseczkę, czy robimy demakijaż, żeby nie pomoczyć włosów. I tutaj, e, słuchajcie, możemy sobie zawinąć takie uszy królicze, ponieważ tu są druciki, jak widzicie. I cena takiej opaski to trzydzieści dziewięć złotych. Dziewiąteczka, taka mniejsza. Może właśnie jakiś tusz do rzęs, szminka, coś takiego z chęcią bym tutaj zobaczyła. A mamy tutaj markę Korres. Jest to bardzo fajna marka kosmetyczna. Mamy tutaj nocny produkt do twarzy z witaminą C, czyli będzie to rozjaśniający kremik w pojemności dwadzieścia mililitrów. Za ten kosmetyk, tak przeliczając z pełnego opakowania, wychodzi około siedemdziesiąt złotych i jedziemy do dziesiąteczki, która jest naprawdę duża, aczkolwiek kosmetyk w środku jest dużo mniejszy niż opakowanie. Znajdują się tutaj e, kosmetyk, to będzie na pewno do makijażu, cień kremowy, już go odkręcam, wam pokazuję. Tak wygląda. No taki, słuchajcie, z efektem, bym powiedziała, metalicznym. Hm, nie mogę tego zdjąć, a nie chciałabym tutaj, wiecie, palca od razu umoczyć. No, Podoba mi się. Bardzo fajnie, choć ja osobiście wolę takie jaśniejsze. Lubicie cienie kremowe? Wy się mnie w ogóle pytacie bardzo często, co ja mam na powiekach. W każdym filmie Glam Shop. Uwielbiam po prostu ich. I jeżeli chodzi o numerek, tutaj mamy pięćset trzydzieści dwa. Zagadka czytania tej firmy, kiedyś mi podpowiadaliście, jeśli dobrze pamiętam, to Trina się czyta. Trzy Ina. sześćdziesiąt złotych za ten krem. Zapłacimy, właśnie się wtedy zastanawialiśmy, czy to trójka, czy nie trójka, ale była rozkminka. Dobra, jedenastka, więc powoli zbliżamy się do połowy kalendarza adwentowego. I tutaj mamy kosmetyk z marki Clinique Moisture Surge i jest to krem nawilżający. Używałam kiedyś sporo kremów z Clinique'a. Tutaj akurat jest do twarzy, lubiłam też bardzo pod oczy. Tutaj pojemność piętnaście mililitrów, która kosztuje czterdzieści siedem złotych. Normalnie można na Sephorce właśnie takie mniejsze opakowanie kupić. I teraz czas na dwunasteczkę, która jest tutaj nieco mniejsza. Bym powiedziała, że to jakaś kredka tak po dotyku. A jednak jest to pędzelek. Jest to, słuchajcie, pędzelek z marki Luvia. Sprawdziłam jego cenę około sześćdziesiąt złotych, więc dosyć drogo. To jest kosmetyk, kosmetyk, <laughs> pędzelek wegański, więc włosie syntetyczne. Natomiast kurczę, można teraz tyle fajnych pędzelków kupić w niższej cenie, więc akurat, no jakoś tak, wiecie, sporo. Dobra, trzynastka. Mam nadzieję, że nie będzie pechowa. Ciężkie opakowanie, więc raczej nie sądzę. I mamy tutaj lakier do paznokci. Jest to firma Nails Incorporated, czyli bardzo popularna. Kolorek taki czerwony. Ogólnie dosyć duże opakowanie tego lakieru, duża pojemność. czterdzieści pięć złotych ten lakier kosztuje i teraz czas na czternasteczkę. A w środku już Wam mówię, tak się nie mogę doczekać, czuję się, jakbym była na świętach po prostu. Mamy tutaj kamień gua sha, czyli kamień do masażu. Cena takiego kamienia to siedemdziesiąt złotych, już Wam pokazuję. Bierzemy tak, możecie sobie zobaczyć w internecie tutoriale i po prostu przyjeżdżamy, wiecie, tak po żuchwie. E, oczywiście na mokro, czyli na jakiś olejek, na jakiś krem, coś takiego. Dobra, numer piętnaście, szufladka ponownie duża. W środku mamy mini M A C, czyli coś do ust z M A C Cosmetics, taka mniejsza szmineczka. Cena takiej szmineczki to sześćdziesiąt osiem złotych. Tutaj mamy jej kolorek, myślę, że bardzo ładny. Jeśli chodzi o nazwę, jest to sześćset osiem Mer. Cena szminki to była sześćdziesiąt osiem złotych. Również można kupić sobie takie mniejsze wersje. Numer szesnaście. W środku znajduje się Kosmetyk z marki, mm, nie znam tego, Peter Thomas Roth. Jest to dniowa maseczka enzymatyczna złuszczająca. Pojemność to czternaście mililitrów i kosztuje około dwadzieścia sześć złotych. Normalnie sprzedają w pojemności aż sto pięćdziesiąt mililitrów. Czas na siedemnasteczkę. W środku tubeczka i kosmetyk z marki Ahaja, Ahava. Już też pojawiał się on w kalendarzach adwentowych, bo kojarzę, bo mam przy łóżku właśnie krem do rąk mineralny właśnie z wodą z Morza Martwego. Za ten kosmetyk wychodzi około trzydzieści sześć złotych. Normalnie sprzedawany w sto mililitrach pojemności, teraz osiemnastka. Kolejny nasz cukiereczek, że tak powiem. I tutaj znajduje się krem pod oczy, bardzo fajnie, z ogórkiem, kwasem hialuronowym oraz kofeiną, piętnaście mililitrów, czy jest to pełnowymiarowe opakowanie, kosmetyk wegański. Cena za kremik to dziewięćdziesiąt pięć złotych i przechodzimy do dziewiętnasteczki, która jest jednym z większych, e, pudełeczek, właściwie szufladek tutaj. I coś bardzo ciężkiego, ogromnie ciężkiego. Kochani, mamy tutaj produkt z Foreo i chociażby dla tej szczoteczki Foreo, jeśli lubicie, warto kupić ten kalendarz adwentowy, ponieważ mamy tutaj Foreo Luna Mini dwójka. Normalnie ona kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych, a kalendarz adwentowy kosztuje sześćset dziewięć złotych, więc jest to opłacalne. Natomiast jakby ja, e, powiem Wam, że patrzę jednak na te ceny promocyjne i bardzo często można nawet teraz kupić ją za czterysta pięćdziesiąt złotych. No tak czy siak się bardzo, bardzo opłaca. Także jeśli lubicie szczoteczki Foreo, to jest to gratka, e, jeżeli chcecie właśnie sobie ją wytestować. Naprawdę fajna wartość tutaj tego kalendarza nam się robi. Numer dwadzieścia w tamtym roku również, e, było Foreo w kalendarzu adwentowym i też mówiłam Wam właśnie na początku tego filmu, że właśnie tak będzie, że jeden kosmetyk przebije zawartość. I tutaj mamy Mario Badescu. Szczerze powiem Wam, że to się robi trochę nudne, bo w każdym droższym kalendarzu adwentowym znajduje się właśnie tonik z tej firmy. Tutaj mamy spray do twarzy z aloesem, ziołami oraz wodą różaną, sto osiemnaście mililitrów pojemność. Wartość to czterdzieści pięć złotych i przechodzimy do szufladki dwadzieścia jeden. Znów coś ciężkiego, kształt nietypowy, jakaś tubeczka chyba. Uwaga. Mmm, co to jest? Keratyna, czyli produkt do włosów. Jest to regenerujące mleczko do włosów z keratyną. sto mililitrów wychodzi za około dwadzieścia siedem złotych i przechodzimy do szufladki z numerem dwadzieścia dwa.
Też coś ciężkiego znowu, ale jak to zawsze, ostatnie okienka naprawdę są super. I mamy tutaj olejek z Pai. Trochę mnie dziwi, że nie ma tutaj żadnej zatyczki. Wiecie, o co chodzi, jednak to by było dobre, no bo można tutaj nacisnąć i od razu, wiecie, się coś rozleje. Mamy tutaj olejek do demakijażu, więc bardzo fajnie będzie przetestować, ponieważ ja uwielbiam właśnie tego typu produkty do używać do demakijażu zamiast na przykład płynu micelarnego. dziewięćdziesiąt złotych. Tutaj pojemność to jest dwadzieścia osiem mililitrów i też takie opakowanko można spokojnie mniejsze kupić. Ale bardzo fajny numer dwadzieścia trzy, olejek do demakijażu, taki w super cenie, mega tani, który wszyscy polecają. To jest olejek z Balea. Więc jeżeli jeszcze sobie nie testowaliście, to zobaczcie, jest też sklepik online Balea, więc jeżeli... Balea, przepraszam, no Balea marka własna drogerii D M. Więc jeżeli jeszcze nie testowaliście, to można teraz w Polsce bez problemu kupić. I mamy tutaj Kiko Milano. Trochę jakby to byłaby taka zapomniana marka, mi się wydaje, bo kiedyś były nawet sklepy stacjonarnie w Wawie, teraz to nawet nie wiem, czy są. Mamy tutaj eyeliner, ekologiczne opakowanie, więc taka właśnie seria, trzydzieści dziewięć złotych. I dwadzieścia cztery, ostatnia szufladeczka, a szkoda, bo naprawdę spoko, otwierał się ten kalendarz adwentowy i tutaj wyczuwam coś, uuu, drogiego. No powiem Wam, że ta firma też już się pojawiła w tym roku w kalendarzu adwentowym i wcześniej też bywała. Augustinus Bader, jest to bogaty krem nawilżający tutaj z jakimiś ich specjalnymi formulacjami i jeżeli ciekawi Was cena, to naprawdę zwala z nóg, ponieważ właśnie taką pojemność piętnaście mililitrów w Sephorze można kupić za trzysta sześćdziesiąt pięć złotych, więc no hardkorowo. Jesteście ciekawi ceny, jaka wyszła za te wszystkie kosmetyki? Jest to dwa tysiące trzysta dziewięć złotych, a zapłaciłam za ten kalendarz dokładnie sześćset dziewięć złotych, więc mamy aż tysiąc siedemset złotych na plusie, no grubo. Dajcie znać, co myślicie o zawartości i czy byście używali tych kosmetyków.
Ja Wam powiem, że na pewno jest opłacalny, natomiast trzeba się zastanowić, czy faktycznie potrzebujemy tych rzeczy, bo na przykład ja jakoś nie przepadam za tymi szczoteczkami do mycia twarzy. No nie wiem, może się przekonam, natomiast nie byłby to mój pierwszy wybór, plus te kosmetyki, które tutaj widzimy, to jednak też bywają w innych kalendarzach adwentowych, a kolejna rzecz to po prostu, że jest drogi, więc moim zdaniem, jeżeli ktoś chce przeznaczyć mniejszy budżet, a mieć też ciekawe kosmetyki z kalendarzy adwentowych, to polecałabym właśnie ten ASOS, póki on jest, bo tak jak mówię, szybko się wyprzedaje. Kod trzydzieści procent rabatu, to brać póki jest. Dobra, kochani, kto obejrzał do końca odcinek, ma ochotę napisać e, komentarz, to zapraszam do napisania tęcza, bo jest taki przepiękny tęczowy kolor tego kalendarza adwentowego. Jeśli film Wam się podobał, będzie miło, jeżeli zostawicie kciuka w górę i do zobaczyska już jutro o godzinie dziewiętnastej, bo codziennie o dziewiętnastej dodaję odcinki z kalendarzami adwentowymi. Buźka, pa pa!